Dzień dobry, nazywam się Krzysztof Braciak i jestem członkiem grupy 4 latające chomiki apokalipsy, biorącej udział w konkursie BEC Junior. Naszym zadaniem było skonstruowanie urządzenia do pomiaru prędkości i kierunku wiatru. Po 3 tygodniach zmagań udało nam się skonstruować coś takiego. Stwierdziliśmy, że najlepszym sposobem zmierzenia prędkości wiatru będzie skonstruowanie wiatraka, który stworzy moc elektryczną, którą zmierzymy za pomocą woltomierza. Do wykonania projektu wykorzystaliśmy drewnianych listewek, tektury, małej prądnicy, aluminiowych puszek oraz woltomierza. Może zaprezentujmy, jak to działa. Włączam pierwszy stopień prędkości wiatraka. Widzimy poruszającą się wstążeczkę. Aby wzmocnić siłę wiatru, użyjemy również suszarki. Zmieniają się wskazówki na woltomierzu. Aby uwidocznić zmiany napięcia prądu, podwyższymy siłę wiatraka do 2. Suszarki również. Jak widać, udało nam się zmierzyć siłę wiatru. Wnioski. Udowodniliśmy zatem, że za pomocą prostych elementów dostępnych w każdym sklepie budowlanym można skonstruować urządzenie do pomiaru siły i kierunku wiatru. Dziękujemy.